Serwusy, to będzie dobry wszystkich bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Milki, to kolejny odcinek na moim kanale z Palionowa i dzisiaj w końcu po wielu dniach niepunktualności mamy punktualnie odcinek o dziesiątej trzydzieści, także jeżeli się też cieszycie, zostawcie łapkę w górę, ale ja się jeszcze bardziej cieszę z tego, że dzisiaj wrócimy do Palionowa w końcu, słuchajcie, mam nadzieję, że nasz wehikuł czasu zadziała, ponieważ już mam zebrane wszystkie itemy i w dzisiejszym odcinku będziemy właśnie budować ten wehikuł czasu. Oczywiście na wstępie zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie robicie, ale ja myślę, że wszyscy już i subskrybują, i łapkują, no i wszyscy obserwują mojego Instagrama milkacz przez dwa A, ponieważ robiłem tam czterdzieści tysięcy obserwujących, także jeszcze niewiele nam brakuje, słuchajcie, tyle nam brakuje tylko, także wbijcie na tego Instagrama, zaobserwujcie mnie tam, naprawdę bardzo to proszę. I jeżeli chcecie wysłać mi fanarta i tutaj wisieć, um, że, znaczy nie wisieć wy, ale wasz fanart, żeby tutaj wisiał, no to oczywiście w opisie macie mój adres i tam możecie mi podsyłać, słuchajcie, fanarciki. No i co, no w dzisiejszym odcinku, tak jak mówię, będziemy budować wehikuł czasu, mamy tutaj wszystkie rzeczy przygotowane, zaraz jeszcze musimy tam parę rzeczy dokraftować, ale tak na ogół to mamy chyba wszystko, także przeczytajmy jeszcze raz. trzydzieści dwa obsydianu mamy na sto procent. szesnaście bloków żelaza też. Przycisk zrobimy, trzy zegary zrobimy, żelazne drzwi również zrobimy i jedną dźwignię ee, też zrobimy, słuchajcie. Ale ja nie mam tutaj, kurde, więcej żelaza, mam tylko szesnaście, gdzieś odłożyłam to żelazo, nie pamiętam gdzie. No ma wiecie co, gdzie jakoś się to, słuchajcie, ogarnie, to jest tam, słuchajcie, najmniejszy problem. Albo gdzieś się, słuchajcie, zwinie z jakiegoś domku i tyle. No i słuchajcie, myślę, że dobrym miejscem na wehikuł czasu będzie tamto miejsce, tam gdzie pokazuję, także słuchajcie, zaraz tam oczywiście sobie polecimy. No i zobaczymy, słuchajcie, czy ten wehikuł czasu to jest kit, czy hit, czy to działa, czy to nie działa. I widzę, że to nie wiem, nie wiem jak tutaj przejść, także słuchajcie, przejdziemy w ten sposób. I tak, musimy, słuchajcie, przede wszystkim znaleźć drzwi żelazne, dlatego że o tym akurat zapomniałam, żeby przygotować sobie żelazko, słuchajcie, takie wiecie, takie zwykłe żelazko. E, ja nie pamiętam, gdzie ja to odłożyłam. Kurde, to gdzieś, słuchajcie, robiłam skrzynkę i odkładałam ta, takie pozostałości. Ale nie pamiętam, gdzie to było, bo to nie było na sto procent u mnie. E, może tutaj ma tościk jakiś, kurde, no nikt tutaj nie ma akurat żelaza. No jak można nie mieć żelaza w domu, no? Okej, tutaj widzę, że to coś z Siren Headem, okej, spoko, spoko. E, dobra, słuchajcie, tutaj nic nie ma, musimy gdzie indziej gdzieś, słuchajcie, znaleźć żelazo. Mam nadzieję, że jakoś szybko to ogarniemy, dlatego że, no jakby, słuchajcie, przydałoby nam się to żelazko, ale na sto procent gdzieś to, gdzieś, gdzieś żelazo musi być, słuchajcie, gdzieś żelazo musi być. Tu jest w ogóle jakiś podejrzany obraz. Wiedziałam, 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 słuchajcie. Nie wiem, co tutaj jest, ale dobra, chyba nie chcę wiedzieć, tam pewnie coś trzeba dać, ale nieważne, słuchajcie, nie będę tego pokazywać, ponieważ może to jest tam od kogoś odcinek czy coś, także wolę tego nie pokazywać. Ale słuchajcie, nasz priorytet to jest znaleźć jakieś żelazne drzwi. No i nie wierzę, że nie ma tutaj żadnych żelaznych drzwi, moi drodzy. W ogóle troszeczkę inaczej wygląda kamerka, może być troszeczkę inaczej, dlatego że ogółem stwierdziłam, że nie będę zapalać softboxa, kiedy jest czterdzieści stopni na dworze. <laughs> Yy, także no, mam nadzieję, że to wybaczycie mi, słuchajcie. No ale co, no kurde, no nie mamy tego, tych żelaznych drzwi, także to jest duży problem, ale wiecie co?
Szczęś-, szczęście mi dzisiaj sprzyja, więc wiecie, ja to, wiecie, ja, okej, mam lepszy pomysł, słuchajcie, szczęście mi dzisiaj sprzyja, po prostu to zostawiam, tam jest w ogóle Davik z tego co widzę, nie wiem co on tam robi, chyba uczy się w szkole czy coś, nie mam pojęcia. W każdym razie, słuchajcie, myślę, że jakoś, słuchajcie, ogarniemy te, yy, te drzwi, także, słuchajcie, walić to na razie i idziemy, słuchajcie, już powoli budować ten wehikuł czasu. Nie wiem jak to ma w ogóle wyglądać, także może to nie zadziałać, może tak być, że to nie zadziała, ale ja mimo wszystko, słuchajcie, mam nadzieję, że uda się i że, no i że jakimś cudem, słuchajcie, że zadziała i będzie wszystko, słuchajcie, w porządku i dobrze. Także, co, no mówiłam, że tam, słuchajcie, zrobimy ten wehikuł, także, słuchajcie, robimy, troszeczkę się stresuję, że to nie zadziała, no nie wiem, słuchajcie, no zobaczymy, słuchajcie, i żeby nie było, zostawię chłopakom tabliczki, że jak coś, to jestem w wehikule czasu i tak dalej, jakieś tam, wiecie, tam srele, duperele, no nie. Mm, także chyba w dzisiejszym odcinku nie będziemy iść do tego wehikułu, a w dzisiejszym odcinku w ogóle tylko zbudujemy wehikuł czasu, no ale to zaraz zobaczycie, okej, słuchajcie, musimy zacząć oczywiście ten wehikuł czasu. E, no nie wiem, słuchajcie, ja nie wiem jak to ma w ogóle wyglądać, słuchajcie, totalnie na trzydzieści dwa, szesnaście, dobra, słuchajcie, jakoś to zrobimy. E, zrobimy tak, że, żeby to było na trzy, cztery, pięć, tak? Raz, dwa, trzy, coś takiego. Żeby to jakby był podest, powiedzmy, coś, coś, coś w tym stylu, chociaż nie wiem, czy tego nie lepiej zrobić, słuchajcie, wbudowane w ziemię. E, no i tutaj już zepsuła, słuchajcie, jak widzicie, ale ja to zrobię tak, że to by, żeby to było po prostu w ziemię budowane, dlatego, że to będzie ładniej wyglądało według mnie. Um, także mam nadzieję, że no teraz, słuchajcie, jakoś to nam wyjdzie. No nie wiem, no i słuchajcie, zobaczymy. No ja nie jestem żadnym inżynierem, niestety nie znam się na rzeczy totalnie, ale mam nadzieję, że słuchajcie, mimo wszystko ta technika w, w szkole coś, coś tam mi, wiecie, nie, pomogła. A jak nie pomoże, jak się nam nie uda wrócić, no to oznacza, że no nie, nie uczcie się techniki, okej? Nie uczcie się techniki, bo, bo, bo się nie opłaca. Nie no, ale tak całkiem serio to nie wiem, słuchajcie, no zobaczymy, czy nam to wyjdzie, czy nie. Nie wiem za bardzo, jakie do wehikułu czasu, słuchajcie, są potrzebne umiejętności. Pewnie fizyka kwantowa jakaś, e, inżynieria, nie wiem, naprawdę nie wiem, słuchajcie, tak tylko zgaduję. Pewnie naprawdę wiele rzeczy trzeba być mądrym, żeby zbudować takie coś. Skoro nikt jeszcze tego nie zbudował w normalnym świecie, no to to musi być naprawdę bardzo... <gasps> No nie, chodź tutaj. E, Okej. To musi być, słuchajcie, naprawdę bardzo ciężkie, także ja sobie tego nawet nie wyobrażam na razie. E, no ale co, no mam nadzieję, że słuchajcie, przed jakoś my, nam się to uda, słuchajcie, zwykłej Emilce z Minecrafta, e, Milki, która została uwięziona w świecie trzynaście lat temu. Także mam nadzieję, że słuchajcie, jakimś cudem uda się to zrobić, także słuchajcie, trzymajcie mocno kciuki i patrzcie, robimy to w ten sposób. Ja się boję, że tego w ogóle nie starczy, strasznie tego mało jest jakoś. Dobra, słuchajcie, tu będą drzwi, no nie? Także zrobimy to w ten sposób, że tutaj sobie będą drzwi, no nie, wiecie, tu będzie wejście, taki full wypas i tak, tutaj będzie w ten sposób. Dół zrobimy taki. Dobra. Raz, dwa, trzy. Dobra, zostały nam dwa te, słuchajcie, masakra, okej. Szybko to idzie, jakby, nie wiem, słuchajcie, czy to nie jest za dużo, ale słuchajcie, mam nadzieję, że nie. Zrobimy to teraz w ten sposób. Najwyżej to, słuchajcie, jakoś tam ulepszymy. I zostały nam teraz raz, dwa, trzy, okej. No i właśnie tym sposobem, słuchajcie, zrobiliśmy na wehikuł czasu, jakby...
Szał, naprawdę szał, ciał. No nie wiem, słuchajcie, co tutaj jeszcze jakby, w sensie jakby, nie wiem, nie znam się, słuchajcie, na rzeczy, naprawdę totalnie się nie znam na rzeczy. Tutaj by się przydał na przykład jakiś obsydian jeszcze czy coś. No ale dobra, słuchajcie, zrobimy to takie coś, że, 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 że koblem się po prostu wspomożemy, bo inaczej to myślę, że no nie da się inaczej, także słuchajcie, dobrze, że mam tego troszeczkę cobblestone'a, myślę, że musimy skoczyć troszeczkę po jeszcze. No ale mam nadzieję, że przez to, że to udoskonalam cobblestone'em, to słuchajcie, to nie będzie tak, że to nie zadziała czy coś. Ale mam nadzieję, że wszystko będzie po prostu jak najbardziej w porządku. Jeszcze musimy oczywiście zrobić ten zegar cały i tak dalej, także słuchajcie, możemy się tym w sumie teraz już zająć. Także zabiorę deski. O, deskami to też możemy wspomóc, że deski to są takie, takie trochę nieprofesjonalne, że tak powiem, wiecie, to jest takie chwila, moment i tego nie ma, także słuchajcie, niedobrze. Tam były chyba trzy zegary z tego co pamiętam. Także robimy trzy zegary. Nie wiem po co, w jaki sposób mam tam je dać, no ale robimy, słuchajcie. E, co jeszcze tutaj do tego naszego wehikułu czasu jest potrzebne? Czekajcie, gdzie jest ta książka cała? Ej, o dobra, tu jest, już myślałam, że ją gdzieś zgubiłam. Przycisk musimy zrobić, te żelazne drzwi i dźwignię. Okej, czyli potrzebujemy cobblestone, potrzebujemy żelazo i mam pomysł, słuchajcie, na to, jak y, ogarnąć te zegary, jak je umieścić, czyli potrzebujemy jeszcze w takim razie skórę. Nie wiem, jak ja to wszystko wytrzasnę, skąd to wytrzasnę, ale damy radę, moi drodzy. Ja bym nie da rady, błagam was, słuchajcie, chill wagon, uda nam się to na pewno, także spoko, loko, foko, słuchajcie, jak nie my, to kto? No więc, słuchajcie, na spokojnie, uda, musi nam się udać, ponieważ Ponieważ ja już chcę wrócić do Palionowa, kurczaczki, także mam nadzieję, że oczywiście się to nam uda. Możecie napisać w komentarzu, czy się to uda w następnym odcinku, czy nie, ponieważ w następnym odcinku wrócimy do Palionowa. Jeszcze nie teraz, ponieważ muszę oczywiście chłopakom powiedzieć i tak dalej. No wiadomka oczywiście, nie mogę ich tutaj, słuchajcie, zostawić przecież, no kurde, no co to by ze mnie by była za przyjaciółka, jakbym tutaj pozostawiła i sama sobie uciekła do Palionowa, nie mówiąc im o tym, że, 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 że odnalazłam, słuchajcie, sposób. E, tutaj mamy łóżko, to łóżko raczej nam się nie przyda tam, słuchajcie, w tym wehikule czasu, tak nie sądzę. Dobra, tutaj mamy jeszcze jakieś zejście. Mamy skrzynki, ale tych skrzynków się nie da niestety otworzyć, także musimy, słuchajcie, wylecieć sobie na górę. Także tutaj nie ma nic, słuchajcie, musimy znaleźć, jak mówię, żelazo, cobblestone i, słuchajcie, skórę. To jest priorytet po prostu nasz, także teraz wchodzimy do każdego domku i szukamy. Tutaj widzę, że jest jakieś dużo skrzynek, także słuchajcie, tutaj może, tu, tu, tutaj może coś być, tu może coś być. Proszę, tu mamy kurki, ale kurki tak średnio, słuchajcie, bym powiedziała, że są nam potrzebne. Mamy tutaj jajko, więc jajko, słuchajcie, to tym bardziej jakoś tak... No nie widzę tego, nie widzę tego, no ale dobra, no słuchajcie, no mamy jajeczka, dobra, to je, słuchajcie, rozłożymy, niech będzie, słuchajcie, zróbmy więcej kurek. Jak już stąd uciekamy, no to słuchajcie, no co nam sko-, to nam... Nie uciekaj, kuro, ty jedna babo, dobra, słuchajcie, niech ona sobie już będzie na wolności, w takim razie tutaj mamy też dużo skrzynek. E, ale tutaj nie wydaje mi się, żeby cokolwiek było w tych skrzynkach, kurde, ale ja bym się tak przydało, słuchajcie, cokolwiek. Naprawdę, cokolwiek, o tam pan David Żabka sobie biega, ale okej. E, tutaj nie ma nic, tutaj chyba jest pan gościu. Ludwik, siema Lu-, Ludwik, okej. E, Ludwik też nie jest, nie ma, także dobra, idziemy sobie do tego statku, może w tym statku coś będzie. No kurde, czemu w tych skrzynkach, słuchajcie, nie ma totalnie nic, no mnie to po prostu przeraża, no co ja będę... Tutaj mamy kraty, no ale kraty raczej, słuchajcie, nie wiem, czy nam się przydadzą, chociaż...
Powiem wam, że kraty to może być dobry pomysł. Dobra, słuchajcie, kraty zabierzemy. Możliwe, że się, słuchajcie, przydadzą. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale zabiorę, słuchajcie. Eee, tak na wszelki wypadek, ponieważ akurat, no może, no już, słuchajcie, jakoś to zadziała, nie wiem, wiecie, to w końcu jest też żelazo, także no, to może zadziałać. Okej, ale tutaj, słuchajcie, tu jest kopalnia, także może tutaj coś będzie fajnego. Tam pamiętam właśnie, że były skrzynki. Eee, well, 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 no kurde, tutaj nic nie ma też, no niedobrze. O, tu jest węgiel, okej, to sobie zabierzemy, słuchajcie, węgiel. No i skoro nic nie ma, to możemy, słuchajcie, iść do kopalni w takim razie i w kopalni poszukać czegoś. Tu jest jakiś akurat wagonik, to możemy w sumie po... Aha. O, widzę, że tutaj y, wagonik y, niezbyt działa. Dobra, dobra, to słuchajcie, lecimy oczywiście, dajemy tutaj wagonik i słuchajcie, lecimy. Może akurat coś znajdziemy, mam nadzieję, że nie umrę. Czekajcie, wiecie co? Nie, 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 nie. Ja tutaj nie ufam, ja tutaj nie ufam, słuchajcie, ja się mam wrażenie, że tutaj w każdej chwili może coś się stać złego, także ja, słuchajcie, nie ufam temu, e, absolutnie, więc wolę, słuchajcie, tutaj sobie wyjść na spokojnie i tak. E, pójdziemy sobie, słuchajcie, tam, może tutaj znajdziemy jakiś, potrzebujemy tylko żelaza, tak naprawdę sześć żelaza, słuchajcie, i troszeczkę więcej oczywiście cobblestone'a, także to sobie pozbieram. E, co my jeszcze tam potrzebowaliśmy, słuchajcie, ja już nie pamiętam zupełnie, tu też coś jest, to jest pochodnia, no tam pochodnie to tam raczej nie potrzebujemy, słuchajcie. Mm, tu mamy węgiel, ale węgiel też tak średnio nam jest potrzebny w sumie. Bardziej, słuchajcie, ten, to żelazo. Mam nadzieję, że żelazo jakieś tutaj, słuchajcie, jest. Ja tutaj nic w ogóle nie widzę, to jest złoto, ale złoto to już mamy, słuchajcie, w zupełności wystarczającą, słuchajcie, ilość, także nie będę tego zbierał. No ale na jakim cudem to nie ma w ogóle... Okej, dobra, jest żelazo, słuchajcie, na całe szczęście. Sześć, powiedz, że to jest sześć żelaza. No powiedz to, no nie pięć, o jednego żelaza nam brakło, masakra jakaś, słuchajcie, taki pech po prostu, tylko ja mam jakiś takiego pecha. Dobra, tu jest jeszcze jedno, idealnie, sześć żelaza, czy coś jeszcze potrzebowaliśmy, słuchajcie, bo już nie pamiętam w zasadzie. O, czekajcie, yy, potrzebuję, tak, dobra, słuchajcie, tym, tymi dyskami się podbuduję, jeszcze potrzebuję, słuchajcie, skóry, ale coś jeszcze? Kurde, już nie pamiętam, słuchajcie, tak dokładnie. Yy, przycisk zrobimy, zegary, żelazne drzwi, dźwignię, dźwignię chyba się robi z patyka i kamienia. Z tego co pamiętam. Zaraz, słuchajcie, to sprawdzimy i przetestujemy, czy tak jest. Oj, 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 oj. Nie, ale chyba ze stone'a. Dobra, słuchajcie, nieważne. Wydaje mi się, że ze stone'a, tylko że teraz nie pamiętam, słuchajcie, jak tam wrócić za bardzo. Także no mamy Houston troszeczkę problem, bo serio nie pamiętam, jak tutaj wrócić. Tu są jakieś pochodnie. O nie, słuchajcie, zabłądziłam. Totalnie zabłądziłam, słuchajcie, mamy giga problem, ale mam nadzieję, że słuchajcie, to jest tylko chwila. O, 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 o. Nie wiem, mam, słuchajcie, gdzie mam wrócić. Tu jest żelazo jakieś, czyli mnie tutaj nie było tak, ale sobie zabierzemy tak na wszelki wypadek, jakby, słuchajcie, nam zabrakło. To się nam oczywiście takie żelazo przyda. To było gdzieś na dole? Dobrze ja to mówię? Kurde, jak mogłam się zgubić? No, słuchajcie, najgorzej, naprawdę. Najgorzej, ale chyba tędy szliśmy, bo tu jest jakieś złoto. Okej, dobra, uuu. Dobra, słuchajcie, dobrze, znaleźliśmy drogę powrotną, także jest git, słuchajcie, więc teraz możemy dać minecarta. O, nie, nie odleczy, nie, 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 nie. Dobra, dobra, gościu, aha, one tak jakby...
Średnio, słuchajcie, chcą współpracować. Dobra, widzę, że tamten w ogóle już, słuchajcie, nie będzie nami współpracował. No weź, dawaj, gościu, dawaj, no chodź ze mną. No. Dobra, dobra, już myślałam, że, słuchajcie, nie idziemy. No powiem wam, że ciężko, jakby bardzo ciężko, jestem, słuchajcie, za gruba na takie rzeczy i chyba tutaj, no nie wjadę, okej, także, słuchajcie, nieważne. Yy, lecimy, słuchajcie, już na górę, już piechotą, bo inaczej, słuchajcie, tego raczej nie zrobimy, także musimy, słuchajcie, lecieć piechotą i tam chyba jest w ogóle, tam jest dźwignia, no to nie będziemy musieli robić dźwigni, no to zarąbiliście, słuchajcie, patrzcie, jakiego farta mamy tutaj, mamy wszystko, mamy tą dźwignię, mamy tą dźwignię, tu mamy jakiś redstone, ale to jest nieistotne. Yy, I co, krzaki, gdzie jest wyjście, bo się tutaj pogubiłam, dobra, tutaj jest wyjście, także słuchajcie, chyba mamy wszystko już, nie mamy tylko tej skóry, to nie jest teoretycznie tak potrzebne, ale słuchajcie, nie mamy za bardzo jak yy, zegarów zamieścić, także no chyba jednak to jest, słuchajcie, po potrzebne, może tutaj, słuchajcie, w szkole coś będzie, może chłopaki będą mieli coś, słuchajcie, w tym, w szafkach, bo to też jest możliwe. Okej, Tomek ma tutaj, widzę, że o, szał ciał. <gasps> Slime bootsy, o ja, słuchajcie, tego nie było, tego nie widziałam, słuchajcie, że tutaj są slime bootsy, o, o, właśnie to potrzebuję. E, tu mamy strzały jakieś, to dobra, słuchajcie, zabierzemy, to jest jakaś książka, mamy, je, mamy jedną ramkę, słuchajcie, ale potrzebujemy trzy ramki, więc ja nie wiem, jak my to znajdziemy, słuchajcie, ale są nam giga, panie Daviku, halo, halo, oj, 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 dobra, słuchajcie, no nie będziemy tutaj przeszkadzać, on się uczy, tak, on się uczy, słuchajcie, także niech się uczy na spokojnie, ale kurde, my tutaj potrzebujemy, no i gdzie, gdzie są jeszcze ramki, moi drodzy, gdzie są ramki? No kurde, jak może nie być ramek w, w, w szkole, dobra, au! Co to ma znaczyć? Czemu mnie Davik bije, co? Patrzcie, kurde, jaki okropny. Elo, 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 no nieźle, no nieźle. Dobra, słuchajcie. On jeszcze nie wie, bo jeszcze mu nie mówiłam, słuchajcie, że mamy ten ogółem wehikuł czasu cały. Także jak on się dowie, to on po prostu chyba umrze, umrze, po prostu umrze z zachwytu. Ale naprawdę musimy go oczywiście zrobić, ale słuchajcie, no nie wiem, no nie ma tutaj ani krów, ani nic, także słuchajcie, trudno, mam nadzieję, że to zadziała, słuchajcie, bez tych całych tych. I w ogóle jak się ciemno zrobiło, bo słońce przestało świecić. God damn, słuchajcie, ale masakra, dobra, słuchajcie, wybaczcie za to, że jest tak ciemno, ale jak się zaświeci słoneczko, to już będzie, słuchajcie, z powrotem, e, z powrotem tak jak było, także wybaczcie, taka sytuacja, słuchajcie, się nastała, jakby nie spodziewałam się tego, że że mi słońce zajdzie, słuchajcie, tego naprawdę się nie spodziewałam, no ale dobra, słuchajcie, jakby, no bywa, bywa taka sytuacja. E, wracamy szybciutko, no kurde, niech to słońce wstaje, bo ja zaraz na rowerek jadę i no i co, ja mam w cieniu jechać, słuchajcie, bardzo niedobrze, bardzo, bardzo niedobrze, słuchajcie, ale zaraz przynajmniej jest mi tak troszeczkę chłodniej, bo wcześniej było mi tak ciepło i dalej w sumie jest tak trochę ciepło, ale słuchajcie, teraz jest tak w miarę, co nie, także naprawdę git jest. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już, jak widzicie. E, I co, dobra, słuchajcie, tu będą drzwi, więc tutaj oczywiście trzeba zrobić takie coś. Ym, Tutaj damy ten, y, potrzebujemy oczywiście, żeby przepalić, słuchajcie, żelazo, piecyk, także piecyk siup, siup, siup. E, dobra, i co tutaj mamy, słuchajcie, dać? No mamy te trzy zegary, tylko że te trzy tych zegarów nie da się tutaj tak umieścić. Ja chciałam ładnie dać tutaj, wiecie, obok siebie i tak dalej, no ale tutaj jakby No nie mamy, słuchajcie, tego, nie mamy krówek nigdzie ani nic. A jakbyśmy mieli tylko krówki, to słuchajcie, by nam się tak po prostu udało. Tylko krówki, ale to jest dżungla, to w dżungli powinny być chyba jakieś krówki, tak przynajmniej zapamiętałam, że w dżungli się respią krówki, także tutaj no powinny być jakieś mućki, halo. Pane, panie krówki, panie krówki są nie... Uuu, tutaj widzę, że słuchajcie, rzeź była, to była rzeź, po prostu była rzeź. Um, było ostro, dobra, słuchajcie, jest już noc, także no jak nie zdążymy, no nie zdążymy, słuchajcie, tego zrobić, kurde. Nie zdążymy, ponieważ to możemy tylko jakby, słuchajcie, pełnia, a jak będzie już dzień, no to słuchajcie, no jakby kiepsko, słuchajcie, bardzo kiepsko, nie wiem, nie podoba mi się to. E, no nie ma nigdzie krówek niestety, słuchajcie, mega pech, mega giga pech i strasznie mi się to nie podoba, słuchajcie, że mamy takiego pecha. No bo tam jest jakiś, nie no to jest muchomorek, słuchajcie, a nie krowa, czy tam nie wiem, a papuga, sorry. Papuga, a nie muchomorek. Dobra, słuchajcie, powoli się rozjaśnia, dobra, jest słoneczko, okej, tu ile tu jest w ogóle kur? Czemu tu jest tyle kur, a nie ma ani jednej krowy? Czy ktoś mi to jest w stanie, słuchajcie, wytłumaczyć? No serio, bo to jest, słuchajcie, naprawdę podejrzane, jakby, nie wiem, to jest Kurolandia czy coś takiego, że tu w ogóle nie ma tych krowek, krówek, krowek, krowek, krówek. Dobra, dziwna sytuacja, ale nieważne. I tak w dzisiejszym odcinku na pewno, słuchajcie, nie damy rady przenieść się na tym wehikule, ponieważ muszę pogadać z kolega... O! Z chłopakami. Yy, dlatego dzisiaj zrobimy tyle, ile możemy, słuchajcie, i, i tyle, no nie? I mam nadzieję, że jakoś, słuchajcie, damy radę. Także tak, to trzeba zrobić tak. Tutaj damy, słuchajcie, te dwa zegary. Czy coś jeszcze, słuchajcie, nam było potrzebne? Przycisk musimy zrobić jeszcze i te żelazne drzwi tylko. Dobra, słuchajcie, dobra, dobra. Mamy, słuchajcie, będziemy mieć teraz żelazne drzwi w takim razie. Trzy żelazne drzwi mamy aż, patrzcie, kurde, na to. Oj. Proszę bardzo, mamy żelazne drzwi. I jeszcze potrzebujemy chyba przycisk, także to musimy chyba tak przetopić, chyba że da się tak, bo już nie pamiętam, słuchajcie, jak się przycisk zrobiło, chyba że tak się da. No nie, no to musimy w takim razie, słuchajcie, poczekać na jednego stone'a. No i będziemy mieć prawie wszystko, poza tym, słuchajcie, tą skórą, ale poza odcinkiem ja to obiecuję wam, że znajdę. No i normalna akcja, wracamy, no ale czekajcie, bo ja tutaj za bardzo nie wiem, gdzie dać ten przycisk, słuchajcie, teraz. Może tutaj, w tym miejscu, w takim specjalnym miejscu on powinien być, że tutaj naciska się i wiecie, i przenosimy się w czasie. Ten jeszcze nie działa wehikuł czasu, ponieważ nie ma dwóch rzeczy, dwóch zegarów, ale ja poza odcinkiem to znajdę, zabiorę chłopaków i postaram się wrócić. Także ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Ała! Co jest pięć? Z której strony? Ha? Co to miało być? Ja się straszyłam strasznie. A tam jest, kurde, ten szkielet. Dobra, słuchajcie, nieważne. W każdym razie, jeszcze raz. Dzięki za oglądanie. Widzimy się już jutro o godzinie dziesiątej trzydzieści. Fajnie, że byliście. Napiszcie mi w komentarzu, co tam, jakie macie plany na dzisiejszy dzień. Słuchajcie, my się widzimy już jutro i napiszcie mi, czy uda nam się odpalić ten wehikuł czasu i wrócić do Palionowa. Trzymajcie kciuki. Widzimy się jutro. Trzymajcie się. Pa, pa. Do zobaczenia.